Szaryki znajomego. Żółte. Trochę ostrość słabo łapie. Znajomy zbiera zamówienia na młode na dwa tysiące dwudziesty trzeci. <laughs> Od tej parki. Gołąbki naprawdę super. Parka żółtych. Te główki są super. I dzióbki dosyć są krótkie, ogonki mają fajne też. Tutaj nie wiem, co to będzie, myślę, że to samiczka, ale dzióbek jest naprawdę minimalny, widzowie. Super parka. Tutaj też do tego gdzieś jest jakiś z tych z tych żółtych będzie znajomy coś dobierze. Tutaj nie wiem, czy to, myślę, że to samiczka lub samiec. Jest dosyć chłodno, do tego gołąbki są takie poskulane, ale są tłuste i fajne.